Cześć, cześć, cześć. Jestem teraz tutaj w barze Przystań w Sopocie nad morzem. Tutaj mam herbatkę. A tam widać piękny widok właśnie na morze. Przez okno można się patrzeć, jak tam właśnie widać plażę, morze i nawet łodzie rybackie tam y, takie żółte widać, stoliki, no i mewy y, też i statki tam na horyzoncie są. Tenże, y, tak właśnie tutaj w takich przyjemnych okolicznościach przyrody właśnie można y, sobie popijać herbatkę. Herbatka, herbatka. Dobra. I do ciastka, i do wszystkiego. Zdrowie. Pozdrawiam wszystkich tutaj z nadmorza w Sopocie i na razie cześć.